Hej, siemano, witam was w Planszomaniaku, gdzie w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o małym, epickim Cthulhu. Od wydawnictwa Galakta, kolejna gra, mała epicka. Mam nadzieję, że wam się recenzja spodoba. Zapraszam do odcinka. Jeżeli jesteś zainteresowany zasadami do gry Mały Epicki Cthulhu, zapraszam do mojego materiału. Link w opisie. Więc jak jesteśmy po zasadach i wiecie, jak grać już w małego epickiego Cthulhu, no to warto by było powiedzieć coś ode mnie. A w tym odcinku, no, będzie z tym różnie. Przede wszystkim sama rozgrywka, same zasady były dla mnie najtrudniejszymi zasadami z wszystkich małych epickich. Zauważyłem, że widzieliście błędy, które popełniłem w poprzednich, w poprzednich seriach. Dziękuję za sprostowanie i napisanie komentarza w, pod materiałem, który wypuściłem. Widzę, że małe epickie, ogólnie małe epickie gry są do, dość dobrze odbierane przez Was i bardzo to doceniam. Widzę to po wyświetleniach, widzę to po lajkach, więc jeżeli Wam się spodoba ten materiał, również zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, jak jesteście nowi. No ale dobra, przechodząc. Instrukcja. Była dość dla mnie, może nie, że nieczytelna, ale ciężko ogólnie było ją zrozumieć. Pierwsza rozgrywka była mozolna, była z instrukcją. Dużo błędów podczas pierwszej rozgrywki popełniłem. Potem zagrałem drugą rozgrywkę, gdzie niektóre błędy już wyprostowałem, ale jeszcze dopiero chyba w trzeciej albo w czwartej rozgrywce zagrałem już w pełni z tymi prawidłowymi zasadami. Oczywiście, jeżeli wyłapiecie coś, że coś się nie zgadza, to proszę napisać właśnie pod komentarz pod zasadami. Będę wdzięczny, inni gracze też będą wdzięczni, żebym nie wprowadzał was w błąd. To nie jest mój cel, ja sam tworzę te zasady, te poradniki dla siebie. Bo jeżeli jakiejś gry nie gram, no czasami się zdarza, ja mam, ja mam koło dwustu tytułów chyba obecnie, znaczy zbliżam się chyba do dwustu. No i w ciągu roku bym musiał codziennie w jakąś inną grę grać. Ja mówię o grach podstawowych, jeszcze mam dodatki i tak dalej. Mam tego już sporo i zdarza się, że po prostu jakaś gra przez dwa lata na przykład nie jest grana. Chcę ją zachować, jest, jest w mojej kolekcji, Chciał, chciałbym ją posiadać, dobrze mi się w nią grało, ale mimo wszystko inne tytuły gdzieś tam wpadły. No i wracam do tego i mam ochotę zagrać. Nie pamiętam dokładnie zasad, albo chcę sobie szybko przypomnieć, żeby nie popełnić jakichś gaf, jakichś błędów, bo coś tam powiedzmy pamiętałem, ale może nie wszystko i warto by sobie było to przypomnieć. Dlatego tworzę zasady e, sam dla siebie i mam nadzieję, że Wam też ten format zasad odpowiada, jest dobrze wytłumaczony i korzystacie. Dobra, to tyle z tego wtrącenia. Przechodząc dalej, jeszcze kolejnym mankamentem, który mocno mnie uderzył w tej grze na sto procent, to brak jakiejś podpowiadajki. Gra jest, gra ma dość sporo, sporo możliwości. Brakuje mi na przykład wytłumaczenia fazy pierwszej, czyli co trzeba po kolei robić. Dobra, jak to graliśmy raz po raz codziennie, codziennie powiedzmy po, jed-, po jednej czy dwie rozgrywki. Dobra, ja już to ogarniam, zapamiętałem, ale jak za pół roku wrócę, nie wiem, czy to będę pamiętał. Natomiast innym graczom też, oni tak zaczynają swoją, swoją grę i zastanawiają się, co oni mogą, mają zrobić. Dobra, mam zakręcić tą macką. No dobra, zakręciłem. A co to tam robi? Dobra, no niby można zobaczyć na arkusz, arkusz, od, arkusz odrzucania i tam mamy podpowiadajki na dole, jakie symbole co oznaczają. Dobra, tu można podpowiedzieć. Macka w dodatku zasłania niektóre zdolności. Dobra, później kapnąłem się, że no po dwie zdolności są ogólnie, więc można sprawdzić w innym położeniu, która to jest zdolność. Ta macka aż tak mocno nie zasłania. Szczególnie jeżeli chodzi o, o macki, które można odrzucić z arkusza kroczących, albo z właśnie puli ogólnej dorzucić do arkusza odrzuc- odrzucania macki chaosu. Te fioletowe. No. Tego brakuje. Potem gracze nie wiedzą, co mają dalej zrobić. Dobra, trzeba... Yy, mamy dwa wskaźniki tą macką, tą grubą, czyli po wybraniu z koła trzeba właśnie zrobić te macki rozdać, czyli popatrzeć na arkusz przedwiecznego, jaką cyfrę wskazuje, żeby wiedzieć, ile, ile tych macek trzeba dobrać z worka. Yy, no, jest to zagmatwane. Potem następnie mamy tą dru- tym drugim wskaźnikiem macki, tym cieńszym, mamy wskazane, którego kroczącego mamy dać na daną lokację. Potem jeszcze dodatkowo trzeba dorzucić tam przedwiecznego. No i tu mamy tyle kroków tej fazy, że mała podpowiadajka, nawet jedna na gracza, mega by zmieniła, mega by zmieniła ogólnie rozgrywkę. Szczególnie dla nowych graczy. I to jest, za każdym razem powtarzam to samo. Ta podpowiadajka moim zdaniem nic za wiele nie kosztuje, a dużo zmienia dla tych początkujących. Szczególnie jak chcemy wdrożyć kogoś nowego, kogoś może mniej planszówkowego, gdzie no ta gra jest moim zdaniem, to jest na plus oczywiście, wyróżnia się z innych, nie jest taka powtarza- powtarzalna. Trochę może inspirowali się Cthulhu Death May Die, ale To, to nie jest do końca ta gra. To, to jest, moim zdaniem, tu nic nie powtórzyli. Jeżeli macie inne zdanie, pamiętajcie, komentarz zostawcie. Z chęcią z, wam, z wami podyskutuję w komentarzach. Przechodząc dalej, mamy dużo akcji. Znaczy, nie ma ich jakoś mega dużo, ale też powinny być wytłumaczone właśnie na tej e, karcie jakiejś podpowiadajki. Bo możemy poruszyć się, poruszenie jest zależne od tego, ile mamy macek. E, na arkuszu gracza też nie mamy zaznaczone, że macki strachu są powiązane z ruchem. Macki furii są powiązane z tym, ile macek kroczących możemy odrzucić e, na arkusz odrzuc- odrzucania. Macki chciwości też nie mamy powiązania z tym, że możemy więcej tych macek dobrać właśnie z danej lokacji. Macki chaosu nie ma informacji, bo każda, każda e, chciw- strach, furia, chciwość, chaos kończą się X-em na końcu. I też nie mamy informacji, dopiero ona jest w instrukcji, co się z tymi mackami dzieje. Czyli jeżeli na arkuszu gracza wypełnimy chciwość, czyli te zielone macki, mamy uzupełnić trze- trzecią macką, to nie mamy właściwie zaznaczone, co z tym mamy zrobić. Na przykład popełniałem błąd, bo ja dawałem te macki do arkusza odrzucania, ale w trzeciej rozgrywce, czytając ponownie instrukcję, tam było, dobra, jest napisane w instrukcji, że trzeba odrzucić do arkusza yy, yy, kro, kroczących. Czyli tak jakby nie mamy dostępu do tych macek. To zupełnie zmieniło rozgrywkę, yy, była trudniejsza. Bo przyznam, że pierwsza, druga rozgrywka była dość łatwa, bo po prostu za- zagrałem nieprawidłowo. Co nie zgadzało mi się, bo miałem bardzo szybko arkusz kroczących, yy, arkusz kroczących mi się, te macki w arkuszu kroczącym mi się kończyły i nie widziałem w ogóle sensu w zabijaniu, w zabijaniu kroczących, oprócz tego, żeby mi się nie skończyli na mapie. I oprócz tego, żeby, bo jak uzupełniamy i dajemy w danej lokacji czwartego kroczącego, dokładamy mackę chaosu, no, no, tak, tak żeby tam nie było jakichś yy, tych złych rzeczy. Wracając do tych arkuszy gracza, to mamy tak. Yy, nie wiemy, co mamy zrobić z tymi mackami, jak na przykład o, osiągniemy szaleństwo z chciwością, czyli zdobędziemy trzecią mackę, nie wiemy, gdzie je puścić, czy na arkusz kroczących, odrzu- odrzuconych gdziekolwiek. Nie jest to zaznaczone. I tak samo w żaden sposób nie jest wyróżnione to, gdzie macki chaosu mają trafić. A one mają trafić do puli ogólnej. Gdzie to jest, gdzie to jest zaznaczone? Tego brakuje. A e, planszetka gracza powinna sygnalizować, gdzie powinny iść te macki. A tego nie ma. Niestety. Kolejnym mankamentem tej gry jest na pewno to, że mamy te lokacje i jeżeli chcemy wykonać daną lokację i siedzimy po drugiej stronie stołu, to mamy te litery na odwrót. Musimy przejść stół dookoła. Jeżeli nie mamy takiej możliwości, musimy czytać do góry nogami.
No, nie sprawia mi to jakiegoś większego problemu, ale gorzej się czyta do góry nogami, no nie ukrywajmy. Yy, tu myślę, że nie ma jakiegoś rozwiązania, jest to tak wymyślone. Musiałaby być jakaś obrotowa tar- tarcza, żeby właśnie to przekręcić, natomiast to są małe epickie, więc no ciężko by było tutaj jakąś tarczę, która obraca całość. No, no ciężko by było. Niestety to nie koniec mankamentów, bo jakość wykonania... Karty są ok. Karty lokacji też są ok, niestety mi troszeczkę pogięte przyszły, ale nie chciało mi się tego reklamować. Uważam, że minimalnie wygięta karta no, w niczym tego nie zmienia, szczególnie, że to są karty lokacji, to nie są kart, nie mam pogiętych kart, jeżeli chodzi o, o strony. Natomiast dwie rzeczy, które są totalnie na minus. Woreczek. On się tak strzępi. Teraz pewnie wrzuciłem wam jeszcze przebitki zdjęć, ile nitek w ciągu trzech pierwszych partii wyciągnąłem z woreczka. Worek jest popruty, jest źle wykończony, nie, nie ma szwa, szwa na końcu. Tu dla porównania jeszcze zobaczcie, jak wygląda worek w Azulu. Jak jest ładnie obszyty, nic się nie strzępi i jest po prostu świetnie wykonany. Tutaj niestety jakość strasznie poleciała. Kolejną rzeczą to y, koło szaleństwa, również fatalnie wykonane. Y, Za pierwszym razem jak wsadziłem mackę, y, mackę do tego koła szaleństwa, to miałem problem, żeby ona się obróciła te wymagane dwa razy, y, które są wpisane w instrukcji. Dopiero jak y, spiłowałem tę mackę, mam teraz problem taki, że jak za mocno zakręcę albo pod jakimś złym kątem, to mi ta macka wypada. Tak wiem, ja zepsułem ten produkt, biorę to na siebie. Teoretycznie mógłbym dalej zgłosić reklamację, bo produkt działa nieprawidłowo, ale przynajmniej teraz się kręci. A szczerze mówiąc nie mam w ogóle pewności, czy jak dostanę kolejny produkt, to on będzie się dobrze kręcił. Szczerze mówiąc, w trakcie, gdzieś tam po czwartej czy piątej rozgrywce też zauważyłem, że na Games Troll T V też, też jest materiał, tam akurat grają całą rozgrywkę. No streama chyba mieli, jak dobrze pamiętam. No i im się to dobrze kręciło. Musiałbym się ich dopytać, nie mam kontaktu, ale może jakbym napisał gdzieś na Facebooku, to może by mi Piotrek podpowiedział, w jaki sposób to zrobili. No. Mniejsza. No, to są dwa potężne mankamenty, które mnie mocno zabolały przy tej grze. Yy, ją na pewno broni to, że jest tania, no bo za stówkę mamy naprawdę fajny, duży content. Yy, Który, i tu przechodząc może do plusów, jak już się ogarnęło te zasady, gdzie było trudne wejście, to bardzo przyjemnie się w nią gra. Jak już się wie, co, co chce się robić, nie jest się tym nowym graczem, to bardzo, bardzo przyjemna kooperacja. Wydaje mi się, że małe epickie zombie spadają na trzecie podium, bo na pierwszym małe epickie podziemia. Podobają mi się niesamowicie, jeżeli chodzi o te kooperacyjne rozgrywki. Małe epickie podziemia dalej są u mnie na pierwszym miejscu z małych epickich gier, tych kooperacyjnych. Cthulhu wskoczył na drugie miejsce. Podoba mi się ilość akcji, jaką możemy zrobić, czyli pójście do lokacji, żeby tam, tam coś ogarnąć. Możemy pójść e, pozbierać macki, możemy walczyć z kroczącymi, możemy e, ten, karty Necronomiconu uzupełniać. Dużo możliwości. E, trzeba to dobrze rozplanować, bo nie możemy popaść w szaleństwo, czyli zdobyć tej najwyższej, najwyższej puli szaleństwa, bo wtedy przegrywamy. Wystarczy, że jeden gracz to zdobędzie, no i wszyscy przegrywają. Działamy wspólnie, jest to kooperacja. Kolejną rzeczą na plus są poziomy trudności, które są zależne... Kolejną rzeczą na plus w tej grze są poziomy trudności. Faktycznie możemy zwiększyć poziom, yy, odrzucając na przykład macki z puli ogólnej, albo właśnie tych przedwiecznych sobie wymienić. Naj, najmocniejszy jest właśnie Cthulhu. On jest najtrudniejszy ze względów takich, że ma dość mocne umiejętności podstawowe, tak przynajmniej mi się wydaje, i w dodatku y, ciężko się zamyka portale, bo maksymalnie możemy mieć, mieć trzy kości, na trzech kościach możemy maksymalnie wyrzucić sześć, a tam, żeby zamknąć portal, trzeba mieć, trzeba mieć cztery, czyli przynajmniej na dwóch kostkach trzeba wyrzucić po dwie macki. Jest to wyzwanie. Bez przerzucania, czyli bez jakiejś dozy szaleństwa na naszych graczach, może być to niemożliwe lub bardzo trudne do wykonania. No i właśnie, tutaj jest ta losowość, która jest zawsze na minus, no ale no, gdzieś to szczęście, tak jak się czyta książki H P Lovecrafta, jak się gra w gry na podstawie książek H P Lovecrafta, no to właśnie tam zawsze jest ta doza niepewności, ta doza szaleństwa i no dobrze to oddaje. Ta losowość akurat w tej grze jest potrzebna. Nie uważam jej jako na plus ani na minus. Jest po prostu neutralna. Powinna być i tak mi się wydaje, jest ok. Możemy na nią wpłynąć, osiągając wyższy poziom szaleństwa, bo wtedy możemy odrzucić, yy, yy, rzucić ponownie jedną do trzech kości. Podsumowując grę Mały Epicki Cthulhu, jest to gra z dość ciężkim wejściem, właśnie ze względów na instrukcję i brak, braku podpowiedzi dla graczy w trakcie gry. Na pewno nie jest to gra jako pierwsza w kolekcji, bo może mocno zniechęcić do tego pięknego świata, jakim są planszówki. Mam nadzieję, że się ze mną zgodzicie. Natomiast jeżeli dobrze zapoznamy się z instrukcją, zagramy parę partii, ta gra naprawdę potrafi klimatem i ogólnie rozgrywką oddać i być naprawdę przyjemna i będzie na pewno wracać u mnie na stół. Może nie tak często jak Małe Epickie Podziemia, ale jest warta posiadania jej w kolekcji. Szczególnie dla ludzi, którzy mega lubią i doceniają twórczość, twórczość H P Lovecrafta i chcą mieć gry Cthulhu w swojej kolekcji. A na tę chwilę bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jak jesteście nowi i świeci Wam się na czerwono. A ja zapraszam na kolejne materiały. Myślę, że kolejny za tydzień, tak jak teraz w ostatniej, w ostatnim czasie wrzucam. No i to by było tyle. Bardzo dziękuję za obejrzenie jeszcze raz i do zobaczenia w następnych materiałach. Cześć!